Biorąc pod uwagę skalę i rozmiary GTA Online, wręcz dziwnym byłoby to, gdyby nie pojawiały się w nim nawiązania do pozostałych odsłon. Ale zwłaszcza jeden jest szczególnie ciekawy i w gruncie rzeczy stanowi jeden wielki hołd dla mało znanego GTA Advanced, czyli najgorzej sprzedającej się części w całej serii. Choć formalnie to GTA London 1969 sprzedało najmniej egzemplarzy, niewiele ponad 100 tysięcy, to było jednak dodatkiem. GTA Advanced było pełnoprawną, samodzielną częścią, która znalazła zaledwie 240 tysięcy nabywców. Gra została wydana wyłącznie na Game Boy Advance w 2004 roku, a jej akcja toczyła się w Liberty City. Głównym protagonistą był niejaki Mike i to właśnie jego postać, jego animacje oraz sprite'y zostały przeniesione do arcade'owej gry w GTA Online o tytule Street Crime Gang Wars. Gra do złudzenia stylistycznie przypomina niefortunną wersję na Game Boya, choć oczywiście formuła rozgrywki jest całkowicie inna. Co ciekawe, wykorzystano w niej muzykę z pierwszego GTA. Pierwsze GTA, właściwie jego pierwotną wersję Race and Chase, też zresztą w module online uhonorowano. Inna z arcade'owych gier ma właśnie taką nazwę, choć poza nazwą z debiutanckim GTA nic więcej jej nie łączy.